Cześć, ja jestem Słomiany i witam was w filmiku o pięćset sześćdziesiątym szóstym chapterze Bleacha. Jednak zanim przedstawię wam swoją opinię na jego temat, parę słów na temat chapteru poprzedniego. Otóż dowiedzieliśmy się na temat historii Juchy Bacha, że był dość nietypowym dzieckiem, ponieważ mógł dzielić się z innymi swoją duszą, posiadał taką umiejętność i to mi dało do myślenia, w ogóle ta opowieść. Na dodatek zobaczyliśmy kadr, no był kadr, w którym e, był ukazany Jucha Bach jako nastolatek i był on łudząco podobny do Tensy Zangetsu. I w ogóle ta opowieść oraz jego wygląd daje mi do myślenia. Otóż e, mam taką teorię, że Jucha mógł przekazać matce Ichigo, bo jak wiemy ona była Quincy, mógł przekazać jej część swojej duszy i w jakiś sposób, po, no pewnie podczas porodu, przekazała ona tę część duszy Ichigo. Dlatego i, i, ta, i ta część duszy w Ichigo się jakoś podzieliła. Dlatego mm, zwykły Zangetsu wyglądał jak e, no, Jucha w, w takim już niepodeszłym, tylko może tak średnim wieku. Natomiast Tensa Zangetsu to był taki nastolatek. Jucha Bach jako nastolatek. Więc, więc może to o to chodzi właśnie. No co do obecnego chapteru, to na samym jego początku ujrzeliśmy Rukię i Renjiego, którzy rozmawiali w locie, obmyślali plan. I Rukia powiedziała Renjiemu, słuchaj, nie popisuj się, szybko wykończ przeciwnika, bo wiedziała, że Renji jest porywczy, że jest skłonny właśnie do popisywania się. A Renji posłuchał się. I w tym momencie możemy ujrzeć, że Rukia ma taki chłodniejszy umysł, że jest spokojniejsza, bardziej opanowana, natomiast Renji jest porywczy. No i właśnie ta jego chęć do popisywania się przełożyła się na to, że bawił się Superstarem, dlatego tak długo to trwało, zanim wykończył. Mógł go od razu załatwić, tego nie zrobił, jak wiemy. No i w tym chapterze zobaczyliśmy też, że Renji jest lekkomyślny, już po raz kolejny. No bo uciął sobie drzemkę w pobliżu wrogów. I nie, nie jest świadomy tego, że ktoś go wypatrzył, kolejny przeciwnik, napotkał na kolejnego przeciwnika, nie jest jeszcze tego świadomy, ponieważ go jeszcze nie zauważył, ale to kwestia czasu. No i w końcu w tym chapterze do głosu doszła Rukia. Pojawił się przed nią przeciwnik, no i okazało się, że jest on odpowiedzialny za zabranie Bankaja Byakuyi. No i według mnie wygląd tego gościa przypomina połączenie Illumiego, czyli brata Killuy z Hunter x Hunter, z Nnoitrą, piątym Espadą z Bleacha. No i bardzo się cieszę, że Rukia w końcu mo- będzie mogła walczyć. No i dodatkowo ten typ ma dość nietypową zdolność. Włada strachem. No i mam nadzieję, że w tej walce Rukia pokaże pełnię swoich możliwości. No w końcu będzie się mierzyła z gościem, który zabrał Bankai jej brata. Więc no to zobowiązuje, żeby pokazała w pełni, pełnię swoich możliwości. I dodatkowo Bankai. Już po, po, wspominałem w poprzedniej opinii, marzę naprawdę o tym, żeby zobaczyć jej Bankai. Mam nadzieję, że to dojdzie. W końcu przed nią stoi nie byle kto.
Taki no też nietypowy gość, no bo, bo ma taką dziwną osobowość. No i zobaczymy. Renji na pewno dojdzie do głosu jakieś parę chapterów później, bo nie sądzę, żeby od razu po tym jak pokonał przeciwnika, bo te poprzednie chaptery były mu w pełni poświęcone, że po tym jak pokonał przeciwnika znowu będzie walczył. To byłoby według mnie bez sensu i chciałbym, żeby na przykład kolejny chapter w pełni był poświęcony Ruki, że niczym innym Kubo by się nie zajmował, tylko ukazaniem jej możliwości. Podsumowując, chapter według mnie na plus, w końcu do głosu doszła Rukia, jak już wspomniałem wcześniej. Mam nadzieję, że następne chaptery pokażą jej Bankai, że będzie mogła wykorzystać pełnię swoich możliwości, że załatwi tego gościa. Jeżeli moja opinia wam się podobała, to mile widziałem łapkę w górę. Dzięki wszystkim za oglądanie. Na razie.